Nie miałem na ruchy, a facet bez pieniędzy to nie brzmi dumnie. Wybrałem stos pretensji, powodów do kłótni, bo przyznanie się do klęski jest niemęskie. Czujesz? Kwestia chromosomu Y. Chłopaki nie płaczą, wychodzą na bitwę ranią. Słowa jak Makarow, wyssane z mlekiem matki. Pociąg do broni, jak Zeus klik, klik. Przyłożyć palce do skroni, krew ma metaliczny smak. Smak ambrozji dla chłopaków Rambo dwa. Nie filmy o miłości, ojciec chciał zarabiać hajs. Brak czasu na sporty, gdy chłopcy poznają świat. Szukają wzorca męskości, nie pominiesz boskich praw. Praw biologii, przeklinam dziś siebie sam i swój genotyp.
Dziś chłopcy idą na wojnę, a ty śpij spokojnie, zamknij oczy, śnij, to hymn zwycięstwa, nie pieśni żałobne. Dziś chłopcy idą na wojnę, a ty śpij spokojnie, zamknij oczy, śnij, to hymn zwycięstwa, nie pieśni żałobne.
Zakładam mundur i hełm, czeka masa w kurwu i wiem, zabraknąć może dolców, euro i funtów dla hien. Muszę ukroić swój kawałek, podzielić się z rodziną, choć ktoś znów kręci wałek, więc ktoś znów musi zginąć. Myślę sobie w duchu, oby kurwa, tylko nie ja. I wstydzę się, że myślę tak, ale dzięki temu trwa wojna zwana życiem, każdy dzień batalią na froncie. Moja lista życzeń, zdrowie mieć, sumkę fajną na koncie. Znów gadamy o pieniądzach, ale czym jesteśmy bez nich? Jaka kasa cię urządza, żebyś nie miał już pretensji? Samiec musi dominować, takie są prawa natury. Lecz czy musi przy tym kłamać, dostawać brawa za bzdury? To wojna wewnątrz nas, powiedz, czy możesz poświęcić dumę i honor za hajs? Kogo możesz przekręcić? Czasem nie widać ofiar, stąd ciężki braci los. Ale gdy ktoś się bogaci, to zawsze ktoś traci coś.
Jeśli To jest przeciwko nam, słabości w przewadze liczebnej. Nie mam szans, każdy z nas tutaj ma swoje survival of the fittest. Na weekend zrywka do baru, nie czaruj, wita kieliszek. Są takie telefony, przed którymi chcę się napić. Są takie, że w ogóle nie chcę podnosić słuchawki. Jeśli coś się pieprzy, odwiecznym prawem serii. W złym czasie i złym miejscu być, Andres Breivik. Cuda mają to do siebie, zdarzają się innym. Kłamstwa mają to do siebie, dotykają niewinnych. Żadna matka dobrowolnie nie wyśle syna na wojnę. Matki kochają swych synów bezinteresownie, rozstrzelać skurwysynów, co dzielą Polskę. Prawa, lewa, lewa, prawa. Plama na honorze, jedno ziarno piasku może zatrzymać klepsydrę. Jedna zbłąkana kula może zatrzymać życie.
Dziś chłopcy idą na wojnę, a ty śpij spokojnie, zamknij oczy, śnij, to hymn zwycięstwa, nie pieśni żałobne. Dziś chłopcy idą na wojnę, a ty śpij spokojnie, zamknij oczy, śnij, to hymn zwycięstwa, nie pieśni żałobne.
Serce toczyło krew ułana, zaszarżować i zapomnieć. Galop nad okopem, na zasieki szturmem. Nic tak nie motywuje mnie jak nowy problem. Wierzę, wybaczysz mi spalone ziemię, Boże. Teraz ciut inaczej, mocny stratek, większy zasięg. Ostrzej, ale bystrzej jadę. Aha, pany ze mną, brać do szabel. To czas, dobry czas, żeby żyć jak facet. Nic nie osłabnę, zjem zęby na tym. Ciągle styl mocny jak sam skurwysyn. Słychać na czerskiej już jęczy każdy, bo pijany byłem groźny, teraz skurwysyńsko silny. Bójta się, radzę zabarykadujta się. Mama marsz, równy krok, znów nas więcej jest. Wawa walcz, nowy dzień i nie tylko o hajs. Kawalerzyści nowej sprawy, paru ziomów plus ja. K, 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 K.
Wspieraj swojego ulubionego.